Cześć, tu Kuba Brawl Stars i witajcie na moim kanale, słuchajcie wszyscy. No i dzisiaj sobie, słuchajcie, gramy zadymę. Mm, może wam lekko podgłośnię, bo nie wiem, jak tam słyszycie. I jestem, słuchajcie, dzisiaj z Prokopaczem, którego nie słyszycie niestety. Mm, I nie powiem, dlaczego nagrywam teraz film w programie, e, nagrywam teraz dźwięk w programie do montowania. E, wcale nie jest tak, że jestem głupi i że nie, i że nie włączyłem sobie dźwięku w nagrywaniu. Mm, także słuchajcie, e, możecie mi pogratulować w komentarzu oraz możecie również zalajkować ten film, zostawić mi subskrypcję, ponieważ teraz nie jestem taki skupiony i nagrywam to głos tutaj, mm, już po nagraniu samego wideo. No i słuchajcie, e, mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jak tak, to pamiętajcie zawsze o łapeczce. Wkrótce również pojawi się link do mojego Tip and Donation, w którym będziecie mogli mi zostawić donata i napisać coś miłego dla mnie, bądź też niemiłego. Spokojnie, ja, ja nie będę czytał niemiłych rzeczy, ale... Znaczy będę je czytał, ale nie będę ich czytał na filmie. A miłe rzeczy jak najbardziej mogę czytać na filmie, także słuchajcie, możecie też napisać, czy mam być głośniej, czy ciszej, czy jak. Mm. No i słuchajcie, to tyle ogólnie z, takiej, z takich informacji. Aha, i wkrótce, jak będziecie chcieli, to może również powstać mój Discord. Yy, no, yy, możliwe, że też wam podam mojego Instagrama za niedługo, ale to się okaże. I tak nie będę pokazywał swoich fotek, tylko będę jakieś memy pewnie wrzucał czy coś. Albo będę wrzucał swoje fotki przerobione, wymazane czy coś, bo nie mogę pokazywać twarzy. Nie będę udostępniał takich rzeczy, słuchajcie, bo uważam, że już po prostu nie byłbym sobą od zawsze. Znaczy nie od zawsze, no. Od dwóch dni nagrywam filmy na YouTubie i na razie w każdym razie nie zamierzam pokazywać twarzy. Może kiedyś w przyszłości, za parę lat, jeśli nadal będę utrzymywał swój content i będę dalej nagrywał, może wtedy, słuchajcie, pokażę wam moją twarz. Zapraszam was oczywiście również do mojego klubu, do Szampanów Maziego. Mm, e, znaczy nie do mojego klubu, tylko do klubu kolegi, ale, ale możecie wbić e, do tego klubu. Mm, ja tam jestem i gram bardzo często, to jest bardzo dobry klub tam. No może nie ma, nie ma jakoś bardzo dużo ludzi, ale są mili ludzie i to się chyba liczy mocniej niż, niż słuchajcie, yy, niż to, że jest wiele ludzi i nie są aktywni. Yy, I słuchajcie, yy, pamiętajcie, że możecie również zostawić mi subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie, nie zapomnieć yy, o żadnym materiale, że od razu wam przychodziły powiadomienia. Koniecznie, słuchajcie, zaznaczcie dzwoneczek, tutaj bardzo ładnie widać, że trafiłem piłkę. Mm, I słuchajcie, e, koniecznie zaznaczcie ten dzwoneczek, ponieważ wtedy nie przegapicie żadnego filmu. Będziecie mogli pisać, że jesteście pierwsi i się pochwalić o tym w komentarzach. I to nie będzie kłamstwo wtedy. Także bardzo polecam. No i ogólnie e, jak ktoś napisze Jak ktoś napisze WoW, to mu zaserduszkuję komentarz. Znaczy jak coś innego napiszę, też tak zaserduszkuję mu komentarz. A jak coś słyszycie, to nie zwracajcie uwagi większej, ponieważ tutaj są dzieci na dworze różne. Mm, no. I ogólnie to, yy, to tutaj teraz Prokopacz bardzo ładnie bramkę strzelił. No i słuchajcie, yy, napiszcie mi też w komentarzu, jaki mam zagrać brawlerem w przyszłym odcinku. Na razie chcę sobie trochę ponabijać Shelly, jak widzicie, mam ją na siedemnastym ranku. Teraz to widzicie. czterysta dwie puszki, siódmy power mam nabity na Shelly. Jak widać, że Prokopacz też Bulla nieźle X P. Ma siódmy power na Bullu i piętnasty rank. Mm, także słuchajcie, też super. No, a m-, może jeszcze później, e, następny odcinek nagramy, e, z Prokopaczem i z Jokery, się okaże. Jak to będzie. No, a, ale oczekujcie odcinka w każdym razie. Muszę sobie ogarnąć jakiś lepszy komentator, może na Discordzie. Nie wiem, słuchajcie, możecie pisać swoje propozycje w komentarzu, co mam dodać do tego kanału. Mm, no i słuchajcie, ja tu czytam komentarze, także, także możecie pisać, koniecznie piszcie. Mm, no, to może jeszcze zrobię tak, że będziecie mogli mi wysyłać donate PaySafeCardem. Pamiętajcie oczywiście, że to wszystko jest dobrowolne i że, e, to słuchajcie, e, nie, nie musicie donatować, to jest tylko, to jest tylko tak ode mnie mm, taki dodatek do YouTube'a, że możecie wspomóc YouTubera swoimi pieniążkami. Ja sobie pójdę do sklepu, kupię chipsy i, i, i coś do picia dobrego, jakiegoś browara, prawda? Mm, i słuchajcie, będzie fajnie. Mm, nie no, żartowałem z tym browarem oczywiście. Kupimy sobie family friendly Kubusia w sklepie, także, yy, także słuchajcie, nie, nie bierzcie na poważnie tego, co mówię. Yy, no i słuchajcie, gramy, gramy dalej. Tą zadymę. Mam, y, pamiętajcie oczywiście, yy, również, żeby, yy, żeby, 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 nie wiem co, co żeby, a tutaj Frank mnie bardzo brzydko spauzował, tylko mu na to, tylko mu to wyszło. Mogę teraz trochę pokomentować film. Chcieliście zadymę, to znaczy nie chcieliście zadymę, ale ja wam zaproponowałem zadymę.
Let's do this!
Eee, w poprzednim odcinku, więc spełniłem obietnicę, nawet z gościem nagrałem, także E, koniecznie musicie mi za to zostawić subskrypcję i lajka pod filmem, bo inaczej to słuchajcie, będzie krucho, będzie krucho.
Let's go get him.
No i, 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 i. I napiszcie mi, co mam grać w przyszłym odcinku. Jak będzie Siege, to mogę Siege'a wam zagrać. Ale raczej będzie Siege w przyszłym odcinku. Albo może jeszcze będzie wtedy ten Brawl Ball, się okaże, nie wiem, nie wiem, ale e, słuchajcie, mm, napiszcie mi, co, y, jaki jest wasz ulubiony tryb. Na pewno nie będę grał w Gem Graba, bo on jest no, bez komentarza. Gem Grab to jest największe zło, jakie istnieje. I tyle, tyle ja wam powiem o Gem Grabie. Po prostu tak nie lubię tego trybu. Tak nie lubię Gem Graba, słuchajcie, tak go nie lubię. Wiem, że możliwe, że się wydzieram, bo tutaj mam taki pasek, który mi się wyświetla, jak głośno mówię, nie? Piszę cały czas, że w normie, ale to się okaże, to mi jeszcze możecie powiedzieć. Nie wiem, czy wy słyszycie tak dobrze dźwięk, jaki jest w grze? Mm, możecie też mi napisać w komentarzu, co mam pozmieniać, yy, czy, czy ma być głośniej gra i czy, czy ja mam być głośniej, czy jak to ma być. Yy, no, słuchajcie,
Let's go get him.
yy, jak to ma wyglądać na tym kanale. Mm, może będziecie mogli mi paczki wysyłać, to jeszcze się okaże. Ale to dopiero jak będę miał większą publikę trochę. Bo trzeba sobie wykupić skrytkę pocztową na pocztę, więc to, to wiecie, też trochę kosztuje, dlatego możecie zawsze mnie zmajkować na, na ten.
Let's go get him.
Nie mam nic przeciwko, także a jak słyszycie jeszcze jakąś motoryzację w tle, to, to też możecie mi powiedzieć, jak czy słyszycie i czy to bardzo przeszkadza. Bo jak to tak mocno przeszkadza, to mogę iść do drugiego pokoju oczywiście zawsze. Mm. No i słuchajcie, gramy, gramy. Mm, to już będzie, e, słuchajcie, koniec tego meczu, tak wam tylko powiem, bo ja już widzę, ale nie będę spoilerował, co się stanie dalej. Słuchajcie, musicie sami zobaczyć, oni niestety nadal wygrywają. No i mecz się skończył. E, no i słuchajcie, teraz zagramy sobie jeszcze może ostatni meczyk, nawet na pewno go zagramy, bo już to jest nagrane. Albo może i nie. Nie, nie zagramy go. Nie, nie, nie. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się film spodobał. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, zaglądajcie do opisów. Mam nadzieję, słuchajcie, że wam się bardzo podobało i elo, mordeczki.